Get ready for the next battle. I fade 'em, run it. I fade 'em. I need that. I fade 'em, run it. I knock 'em down, run it, homie. I knock 'em down, run it, homie. I knock 'em down, I need that. I knock 'em down, I knock 'em down, I knock 'em down. Run it, homie.
Kurwa drzewa. No chyba nie, ja pierdolę, kurwa mać w pizdę jeża, jebana. Kurwa, jebane drzewa, kurwa, kto je tam postawił do chuja mać, kurwy jebanej. Aaaa, kurwa. Kurwa mać jebany, ja pierdolę! Ja pierdolę, kurwa. Aaaa, kurwa. Pojebało was wszystkich na umysł, kurwa. Ja pierdolę. Wyjebane mam, wiem, co się stanie, kurwa, jak zginę, tak jak... O kurwa, o kurwę, łe, robi się tak ciekawie jak chuj. Ja jebie, kurwa, tak wczytuję. Ja kurwa, zaraz wyjebie to, ja pierdolę, no. Ja jebik, będą dwie misje, kurwa, w tym. Dobra, idziemy zapisać i... Ja pierdolę, zaś mi przestraszył ten telefon. Kurwa mać jebana w pizdę, kurew, skurwysyńskich. Misja nieudana, te fotografie obejrzy całe miasto. Ciekawe jak! Ja pierdolę, ale to jest gówno, kurwa. Goniąc do wody, kurwa, enty, nie wiem, chyba już czwarty raz. Ja jebie, ten skurwiel nie wie gdzie... Ja jebie mać, kurwa. Jaki chuj jebany. Jak można u ludzi, kurwa, mieć wypadek? Ja tego, kurwa, nie rozumiem. Gub do wody, skurwysynu. Nie do wody takiej, kurwa! Jebaj się gliną. Głup jebane do wody, kurwi syńska pało. A, auto, kurwa! Kurwa, wysiadaj, cweluchu niedomyty, jebany. Kurwa, Armagedon! Trzecia wojna światowa! Ja pierdolę! Kurwa, ja pierdolę, jak te auta jeżdżą do chuja wafla! Kurwa, na lodowisku się tak w łyżwach, kurwa, nawet nie ślizga. Kurwa, muszę go rozjebać, no bo nie dam rady, no. Kurwa! Kurwa, policja sama siebie napierdala, no trzeba być geniuszem, kurwa, zła! No ja pierdolę! Kurwa, idź! Jakie to jest, kurwa, zjebane! Kurwa, najgorsza misja ever, kurwa! No wstawaj, kurwa, śmieciu jebany!
No kurwa, skąd tyle tych glin, kurwa? Na świecie tyle kurwa ludzi nie ma, jak tu jest tych policjantów jebanych. A police, chuja police. No i chuj, no i skąd ich się tyle tu kurwa bierze, no? Kurwa, na wojnie takiego rozpierdolu nie ma, co ja tutaj odpierdalam. No i pa, nie zgubił tej jebanej paczki jeszcze nawet. No to już jest chujnia. Wjebałem z niego, kurwa, na prostą, a ten... A kurwa, nie wyjebmy paczki, na chuj! No kurwa, te auta z czego są zrobione, kurwa, moje łóżko, kurwa, jest bardziej wytrzymałe niż te auta. Chuj ci w dupę, skurwysynu! Kurwa, taksówki, taksówki, kurwa, sówkwi. Sentiniele, kurwa, Daniele. Nie wiem, kurwa, mnie już coś zaraz trafi, że zaraz mnie rozpierdoli na kurwa milion kawałeczków. Ja pierdolę, kurwa! Kurwa mać, jebana! Kurwa, jak ten samochód się odbija, kurwa, choby, kurwa, piłka do ping-ponga jebana! Ja pierdolę, kurwa, cweli! Sam siebie napierdalają! No... Powiedz mi, czy ta gra nie jest pojebana. A oni wystarczy, że we mnie raz... No i patrzcie, nawet do auta nie zdążyłem wsiąść! Kurwa mać! Ja pierdolę. Kurwa mać, to nie jest misja, tylko to jest weź się w kurw, kurwa, i wypierdol komputer przez okno. No bo kurwa, no kto normalnie się kurwa zatrzymuje w połowie przejeżdżania w inną stronę? No what the fuck? What the fuck? Klony! Policja się respi byle gdzie! Do ciebie ludzie podbiegają. What the fuck, no? No, ja pierdolę, nie no, te auta się odbijają, kurwa, jak od siebie gumka, kurwa, jakaś jebana. No, i po aucie, i chuj w dupę! No, kurwa, wybuchaj, cwelu. Ja jebie, kurwa, szybko! Kurwa, wojna jest, kurwa, Wietnam! No, a tym autem, kurwa, mogę sobie chuja zwalić co najwyżej. No, ja pierdolę, kurwa, auto się odbijamy, kurwa, mówię, chujnia z grzybnią jebana. Wysiadaj, wysiadaj, kurwa. Kobieto, tu chodzi, kurwa, moje życie, nie rozumiesz tego. Chyba nie ma nic gorszego. Ja pierdolę! Jest, zgubił dowody, skurwysyn. Zgubił dowody, chuj jebany! No nie no, kurwa, gliną pojebany! Płacą ci, kurwa, za zabijanie ludzi, skurwysynu! Nie, nie, kurwa, kurwa, kurwa! Nie!
Kurwa i się pali, jaki chuj! No ale kurwa! Nie pierdolę takie coś!
Jak zaczynamy z tej wody.
Powiedz, no nie, nie.
O kurwa, koleś!
A gdzie?
Koleś na dachu u mnie! Strzela! Ale na mnie... Tak mnie zablokował, nie mogłem, bo tu budynek stał, nie mogłem wyjść. O chuj, no właśnie wziąłem dwa.
Kurwa, za nami! Maxior, spierdalaj autobus i hammer!
Fuck! Weź się relogaj, ej!
Nie no, spierdalamy! Kurwa, goni nas! Kurwa, Maxior, doładuj turbo! Kurwa, Maxior! Kolejne auto jedzie z Los Santos! Maxior!
Stary, ja tu ginę!
A kurwa, zajebali mnie! Skąd? Nie!
Ty mnie kurwa zawsze zabijasz. Też umarł. Jakżeś umarłeś? Co ty żeś kurwa... Tyle
Maxior, chodź, bo jesteśmy blisko tego miejsca chyba, gdzie my?
Gówno mnie to... Jakżeś to zrobił? Co ty żeś namiot cię zabił? Ja 3 godziny gry w pizdu nie, co tam? Tak, helki nas ścigają, to, tamto, snajperzy, nie, nic! Tylko samobójstwa ostatnio. Ja pierdolę. Kurwa. Ło! Jo. A ja nie mam ammo. Strzelaj, Bezi! Umarłeś już?
Wow! Ominąłem kamień, prawie na mnie spadł na ryj.
Co to było?
No bo ja z tego miałem z górki, nie? Hej HD. Was serdecznie jestem, to jest moja nowa seria, którą... Kurwa, nie tak. To zgubię.
Mamo!
O nie, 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 no, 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 no. O, no! No! Nie, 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 no nie, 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 nie! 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 Nie. O, Matko Święta. Aaaa! Mnie goni! Pomocy! Help me! Ah, fuck, biegnij, biegnij, biegnij! No, no, no! Mnie goni, nie, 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 dlaczego ja, dlaczego ja, dlaczego ja? Aaaa!
Jak manekin.
Chodź tu! Aaaa!
I co jednak człowiek? Czy nie?
Zajebie cię, skurwysynu! Zajebałem go! Uuu!
Ja pierdolę.
O kurwa, co on miał? Uuu!
Co?
O kurwa!